Dzień dobry, z tej strony Lena Szczerbowska i zapraszam na dzisiejsze wydanie wiadomości. USA 5 kwietnia zbanowało platformę TikTok, ponieważ amerykański rząd bał się, że chińskie instytucje będą wykradały dane ich obywateli. Zakaz miał wejść 19 stycznia, ale został odroczony o 75 dni. Sytuacja na granicy coraz gorsza. Do dzisiejszej nocy doszło do 300 prób nielegalnego przekroczenia granicy. Polska Straż Graniczna jednak nieustannie pracuje nad tym problemem. Dzięki zmodernizowaniu hali Uranii pierwszy raz od 17 lat zagra kadra polska. 12 lipca odbędzie się mecz towarzyski razem z reprezentacją Iranu. W przyszłości w naszej hali Uranii będziemy możliwie gościć żeńską reprezentację Polski oraz wiele innych imprez związanych z piłką siatkową. Odbędzie się również ekstremalna droga krzyżowa 11 kwietnia w naszej parafii Świętego Wawrzyńca. Droga będzie trwała 42 km. Zachęcamy do udziału w drodze, ale i również modlitwie. To tyle w dzisiejszych wiadomościach. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia.